Witam, z tej strony Szymon, a to jest kolejny odcinek z gry Prison Architect. W tym odcinku wykonamy sobie cele dla naszych więźniów, żeby się nie tułali w jednym pomieszczeniu, tylko żeby jednak mieli ten swój kąt. Tutaj widzę, że jeszcze mi został kawałek planowania. Jak to? O, dobra, prawym jednak się usunęło, okej. Dobra. Teraz tak, ja sobie jeszcze tutaj wykonam coś takiego jak chyba w pomieszczeniach dostawy, nie, coś takiego jak eksport. O, właśnie, będzie tutaj eksport. Jak będzie jakieś drzewo, to będziemy sobie tutaj to kładli i wywozili i na tym zarabiali. Dobra. Sprawdźmy nasze dotacje. Tak, zbuduj dwa biura, tego jeszcze nie zrobiłem właśnie, to muszę też wykonać. Naczelnika, finanse, dobra, to się ogarnie. To się za chwilę ogarnie, więc musimy się zająć tymi biurami. Ściany drzwi, ściana betonowa tutaj. Szybkie budowanie. Czy mamy jakieś biura? Mamy biuro. Okej, tylko to jest z jakiejś ściany, żeby mi nie zamieniło ściany na taką ceglaną, więc to sobie może zrobię po prostu jeszcze raz. Czyli tak, co to takie hałasy? Musimy wziąć tak, biuro. Biuro, tutaj 4 na 4, więc elegancko. Obiekty i damy tutaj tak. Damy takie coś. Stojak na płaszcze, o matko. Może być. Fajnie to wygląda. Krzesło, nie, ja chciałem... O, właśnie. Krzesło biurowe. Szafka na akta. I chyba tyle. Tak. Także biura będą z głowy. Więc spoko. Dobra. I teraz tak, musimy sobie tutaj jeszcze zatrudnić właśnie naczelnika. On tam sobie później biuro przypisze, jak się jakieś zrobi. I dzięki temu możemy teraz wejść w biurokrację i odblokować tak, finanse, bo za to będzie nagroda. Chciałbym odblokować też bezpieczeństwo oraz konserwację, żeby można było zadbać troszeczkę o wygląd naszego więzienia oraz zdrowie, aby można było zadbać o zdrowie <laughs> naszego więzienia, a raczej naszych więźniów. Więc coś takiego tutaj będzie i tu sobie będę musiał niestety jeszcze dobudować kolejne rzeczy, kolejne biura. Klonowanie. Gdzieś było coś takiego jak klonowanie, tylko nie wiem. Klonuj. O, dokładnie. I tak, to się jakoś zaznaczało, o tak. A raczej tak dotąd bym chciał.
Dobra, będą takie jeszcze biuro. Takie sobie tutaj jeszcze dwa biura wykonamy. Dobra. Tutaj sobie zrobimy, myślę, jakiś pokój socjalny. Też można byłoby go wykonać. Damy sobie może planowanie, czas sobie zatrzymam, bo mamy niedługo przyjazd kolejnych więźniów, a już nie ma gdzie ich mieścić, bo mamy 15 więźniów, a tu jest tylko łóżek 8, więc trochę cinko. Tutaj będzie pokój socjalny w tym miejscu. Tu będzie coś innego, jakieś inne pomieszczenie. Chyba żeby ten pokój w ogóle zrobić gdzieś tutaj na przykład. Jakby go tutaj zrobić. O, dobra, tu będzie pokój socjalny. No, będziemy się bardziej rozbudować w tamte strony, więc on będzie tak później na środku, więc super. Budynek betonowy sobie tutaj wykonamy. Dobra. Mamy biuro. Jak tam finanse? Naczelnik, kucharz, strażnik. Mamy 3 strażników? Jeszcze z dwóch. I może jeszcze z kucharza jednego. Dobra. Czas sobie zwolnimy. Dotacje. Zdrowie, samopoczucie, tak. Oddział medyczny, 2 lekarzy, psychologa, konserwacja więzienia, prawa do... To może najpierw sobie zrobimy to, te dwa. Za to dostajemy tutaj hajsu. To będziemy tak, mieć niedługo. Mamy już 2 biura, nawet 4. Naczelnika, finanse będą i księgowego sobie zatrudnimy, więc to się ogarnie. Mamy za 6 godzin finanse będą odblokowane, a mamy teraz pieniążki, aby sobie zrobić, aby sobie wykonać. A, jeszcze wymaga wejścia. O widzisz, o widzisz. Dobra, i może by tutaj sobie ogarnąć od razu czas stop i tutaj ogarniemy sobie o, w tym miejscu od razu te cele. Taki blok więzienny mniej więcej. Mieliby blisko na dziedziniec, bo to bym go też trochę powiększył, taki zrobić bardziej prostokątny. Do stołówki trochę daleko, ale będzie kolejna gdzieś tutaj, więc spoko. Dobra, więc teraz zobaczymy, jak to wyjdzie z celami. To byłyby takie cele. Takie najprostsze cele, póki co. Nie będziemy tutaj szaleć z jakimiś luksusowymi, oczywiście, póki co. A tutaj na końcu mogą być elegancko izolatki i bardzo to fajnie wygląda. Więc taki blok by był z takim wejściem dużym. Tutaj byłyby w tą stronę, żeby się nie widzieli, hehehe, więźniowie.
Nie, coś nie wyszło. Coś takiego. I tutaj zrobić takie jakby dwa bloki, ale w jednym budynku, nie? Sobie wykonamy. Wow, nie przesadzamy. I tutaj więźniowie będą mieli naprawdę fajne miejsce do życia. Hehehe. No i tutaj będą takie 4 izolatki w tym bloku. I kolejny taki blok można by wykonać tutaj. O. Dobra. Coś takiego. Tutaj te izolatki. Takie duże wejście. Chyba że takie zrobić wejście małe. Na 3 na przykład. O, to by było w sumie spoko. Z takim tutaj wejściem. I tutaj wtedy fajną podłogę sobie wykonamy. O, dobre, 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 dobre. To mi się bardziej podoba taka koncepcja. Bo tak jak mówiłem, więzienie ma być schludnie wyglądające. Nie jakieś zasmarkane. Więc to będzie wyglądało w ten sposób. I tutaj te izolatki, o. Dobra, tutaj się jeszcze jakaś może zmieści izolatka. Nawet się trochę pomieści tutaj tych izolatek. Dobra. No i taki jeden blok póki co, a później sobie kolejny wykonamy tutaj z tej strony. Więc niech mi go zbudują. Niech mi go zbudują oczywiście z betonu. Za 7000 trochę kosztuje, ale tutaj będą fajne ścieżeczki później porobione. Super, super. Dobra, mamy tutaj ten budynek, to pomieszczenie socjalne, które tutaj będzie, pokój socjalny. I musimy sobie tak, ściany, drzwi, pokój taki, o, tutaj drzwi na środeczku elegancko. Niech to tak w miarę szybko zrobią. Tutaj będą drzwi więzienne. Póki co takie zwykłe. Tutaj będą sobie wszyscy mieszkać w tym bloku więziennym. I tak, tutaj też powiększymy sobie ogrodzenie z trawką, żeby to fajnie wyglądało. Powiększymy sobie dziedziniec. Niech to szybko zbudują. Spoko. Teraz niech tam w sumie to budują powoli, a my teraz się zajmiemy tym pokojem socjalnym, gdzie on kurde jest. Mamy tutaj pokój socjalny. I tak, no tutaj też trochę rzeczy musi być. Tak, stół do podawania, żeby była stołówka. Tak jakby. Możemy tutaj porobić jakieś też stoły, widzę, drewniane. O matko. Czy oni będą przy tym siedzieli, czy nie? Tutaj jeszcze możemy zrobić dwie toaletki.
Jedna, druga. Z takimi tutaj ścianami. O. I na przykład tutaj zrobić taką jeszcze ściankę. Tutaj drzwi, tutaj, że niby takie wejście do łazienki. Coś takiego. Na przykład jakieś tutaj umywalkę. Tutaj, nie, tutaj sobie zrobimy, tylko jeszcze póki co nie ma ściany. Więc niech to zrobią. Dobra, i tutaj jeszcze zrobimy jakieś kanapy. Tenis stołowy, matko. Stół, kurde, wentylator, to się przyda w rogu, żeby całe pomieszczenie chłodziło. Telewizor, o, właśnie, tego szukałem. Szeroka kanapa. Duży telewizor, tylko nie ma pokazanego zasięgu tego telewizora. Ale on chyba ma jakiś... Coś takiego będzie miał chyba. Taki zasięg. Tutaj takie jeszcze na przykład kanapę. Ekspres do kawy tutaj im zrobimy. Tylko w którą stronę to będzie? Chyba w tą stronę. Przy stole do podawania. Jakiś kurde automat z napojami też tutaj może sobie stać. Przykład tutaj. Radyjko w rogu, niech sobie gra. Stojak. Tak zaraz przy wejściu bym zrobił. O, tutaj może. Dobra, no i niech to robią. Jeszcze tutaj rury musimy też podłączać, więc pójdziemy sobie tą rurą tak i tutaj. I tutaj połączymy sobie to oraz tutaj później, tylko niech to na razie wybudują, bo nie wiem, gdzie jeszcze będą toalety, prawda? Tak samo już niech to się zrobi. O, dziękuję bardzo. Kurde, mamy za chwilę gości. <laughs> Dobra, ściany, ściany. To tak, tutaj musimy porobić te ogrodzenia, żeby nie pouciekali. I tutaj, i tu sobie to biuro jeszcze raz sklonujemy. Już niech mają. I chyba będziemy mieli już księgowego. O dziwo nie mamy księgowego. Gdzie jest? Halo, księgowa. Finanse. Jeszcze się to nie zrobiło? 5 godzin jeszcze? A, bo się to robiło i to... A, kurde, dobra. No to dobra, to robimy tak. Dyrektora.
Okej. Brygadzistę. Będziemy mieli z głowy tych. Tutaj jeszcze prądu nie ma, to się musimy tym zająć. Tutaj powinno starczyć coś takiego. Tutaj jeszcze musimy wjechać. Kurde, tutaj chciałem. Z prądem. Tutaj musimy wjechać z prądem do tych pomieszczeń. No i git, nie? Póki co jeszcze nawet daje radę ten kondensator. Jakimś cudem tutaj nikomu się nie udało nie utknąć. <laughs> Zbóż ściany. I będziemy mieli spory dziedziniec. Tutaj też porobią te ściany. To by się jeszcze im przydało w sumie może jakieś światło. Tak o nic w ogóle nie proszą nawet. Będzie tak, tutaj, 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 tutaj. Sobie jeszcze porobimy jakieś później podłogi, żeby to fajnie wyglądało. Okej, szybkie budowanie cela. Jak to wygląda taka cela? Okej, no ona w ten sposób, tylko że ona ma ściany ceglane, więc będzie mi wszystkie ściany burzyło. A tego nie chcę. Więc musimy tutaj porobić jeszcze ściany. Sobie zrobimy taką ścianę i taką i będziemy to później klonować. Więc tak, będzie cela. Taka cela. 2 na 3. I tak, widzę, że w celi może być masę rzeczy, no ale <laughs> hehehe, bez przesady. Będzie łóżko. Na przykład. Tutaj będzie łóżko, obok łóżka toaleta. Może być prysznic, ale to będzie w tych celach takich bardziej, w tych gorszych celach. No i póki co niech będzie. Póki co niech będzie tylko tyle. Może umywalkę im damy. Albo nie. Nie, nie, nie. I to samo musimy sobie zrobić tutaj z tej strony. I jeszcze drzwi. Zapomniałem o drzwiach. Ściany drzwi, drzwi, drzwi więzienne. I coś takiego. Czy ja to już mogę sklonować? Czy nie? Klonuj.
Chyba nie, chyba jeszcze nie. Dobra, to niech to najpierw zrobią. Tutaj widzę, że właśnie nie wszyscy mogą spać, więc sobie tych sobie jeszcze przyjmiemy i sobie wstrzymamy póki co dostawy, że tak powiem. Dziedziniec powiększymy również. Bardzo dobrze. Usuniemy tutaj te ściany, bo tu już pobudowali wszystko chyba. Albo i nie. To bym prosił, żeby szybko to zrobić. Jednak. Tutaj jeszcze tak. A, rury robią, rury porobione. Kibelki mamy tutaj, przy ścianach, więc tutaj sobie damy rury. Tutaj też będą w izolatkach, żeby się kurde nie posikali. Dobra, i takie sobie damy tutaj dwa łączniki, żeby to ciśnienie sobie mogło wszędzie dojść ładnie. Nie wiem, czy oni potrzebują też jakby tą toaletę mieć, czy tak, czy nie za bardzo. Dobra, czy ja już mam tak, konserwacja, więc mam ogrodnictwo, czyszczenie, to jest bardzo ważne. Bo mamy taki sif, że masakra. Mamy poważne problemy, widzę, mamy, ale to powinno się to ogarnąć. Tutaj się jeszcze mi nie zrobili ogrodzenia, halo. Ogrodzenie. Teraz możemy zburzyć ściany. Dobra. Tutaj też. Sobie jeszcze poza odcinkiem porobię jakieś tutaj ścieżeczki. Te drzwi dam sobie otwarte drzwi, tryb drzwi otwarte. Niech cały czas będą otwarte. Tak, i teraz sobie będziemy mogli to klonować. Taką celę i pyk, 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 pyk i pyk. Teraz niech tutaj zrobią to. Tutaj jeszcze tak, damy izolatkę. Gdzie jest izolatka? Izolatka. Tu będzie izolatka, tu, tu, tu i tu. Będą izolatki. Drzwi. Tutaj musimy wejść na drzwi, drzwi izolatki. Drzwi do izolatki. One są drogie bardzo. Tutaj będą drzwi. I tu jeszcze jednak muszą być w tej izolatce toaletę.
Żeby... No. I taki otwór sobie tutaj jeszcze damy. Żeby wszystkie żygi od razu sobie leciały gdzieś tam hen, hen daleko. No, także to już mamy tutaj z głowy. Będą jakieś cele. Jak tam moje dotacje? Tak, dwa biura, naczelnik, finanse i ten i księgowego. I za to dostajemy jeszcze 10 koła. Tylko niech się zrobią... O, mamy finanse, więc możemy sobie zrobić księgowego, księgową raczej. I 5000 dostaliśmy. Aha, bo to było łącznie ten 10 koła, ok. Blok więzienny A do 15 i to się też zaraz zrobi. Mamy 24 więźniów, więc trochę sporo. Dobra, i teraz sobie klonujemy tą część. Dobra, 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 dobra. Tutaj ściany jeszcze chyba nie dałem, żeby zrobili. No właśnie. Dobra, niech to ładnie zrobią. I tak, tutaj jeszcze damy też światło, ale tylko na korytarzu. Raz, dwa, tak, tam sobie może tak. Tu będzie, tu będzie i tu będzie. O, elegancko. Będzie to ładnie oświetlone. I teraz tak, rozmieszczenie. A, bo tu też bym siebie zrobił. Rozmieszczenie, żeby można było przypisać do danego pomieszczenia, żeby sobie chodzili i patrolowali, bo tak to nie widzę, co tam się dzieje w niektórych pomieszczeniach, gdy nie ma strażnika. Przypuśćmy w łazience, nie wiem, co tam się teraz wyrabia. Dobra, także niech to ładnie zrobią i tych cel trochę będzie. Dobra, także izolatki też są. Więc zaraz tam kogoś do izolatki wpierniczą. Dobra. Także to powoli już zaczyna jakoś fajnie wyglądać. Odcineczek trwa 21 minut. Okej. Więc tak jeszcze troszeczkę i będziemy kończyli. W końcu pójdą się wyspać <laughs> do cel.
12, 13, 14. Czy serio będzie 14? Serio? 14, a nie 15? No nie. No nie gadaj ta, nie dostanę hajsu. A ile by kosztowało sklonowanie takiego bloku? 16 600. Tylko ja bym to bardziej tak sklonował. I tutaj dał. Aha! Jeszcze drożej. I nie skopiowało się wszystko. A czemu te cele halo? Za każdym razem jest drożej, czy mi się wydaje? No to trudno. To nie będzie, ale już chyba nie mogę właśnie... Ale tak, bo jeszcze to. Zbuduj oddział medyczny i dwóch lekarzy. To się chyba robi. Mamy już zdrowie. Dobra. A więc... <laughs> Hehehe, tak się nie zaczyna zdania, ale dobra. Tutaj sobie zaplanujemy jeszcze fajne pomieszczenie jakieś. Dosyć sporawe. Czy tu mi się jakoś uda to na pół fajnie zrobić? Czy to jest równo? Mamy 7 na 8. Kurde. Nie lubię, gdy nie jest symetrycznie. Bo to jest takie pomieszczenie. No, nie będę robił takich podwójnych ścian, no kurde. Chyba że tutaj jakiś zrobić warsztat. A w sumie tak bardziej gdzieś bliżej można byłoby zrobić. O, tutaj miało być, zapomniałem. Ambulatorium. Zapomniałem o ambulatorium. Dobra, i tak, w ambulatorium musi być, widzę, kurde, dużo rzeczy. Ale generalnie to tylko łóżko medyczne. Dobra, damy sobie tutaj tych łóżek trochę. Raz, dwa, trzy, cztery. O, fajnie to nawet wyszło. Ja w takim czymś jeszcze bym jakieś takie biurko widział. Nie wiem czemu. No wiadomo, że umywalka dla rąk. Znaczy umywalka chciałem, halo. Może być tutaj. Tutaj może być obok suszareczka. Pasuje mi tutaj też jakaś taka... Serio? Może być... A, bo to mi pokazywało cele jeszcze. No ale to akurat dałem, co powinno być. Okej, dobra. I jeszcze fotel.
Krzesło, kurde, krzesło biurowe. Dobra. Zaplecze, woda, tutaj jeszcze musi być. No i fajnie to wygląda. I tak, i tam było dwóch lekarzy, tak? A sobie jeszcze zobaczę. Dwóch lekarzy, okej, mamy... O, zajebiście. To za chwilę, ale tak, najpierw lekarze. Raz, dwa. Halo, mamy dwóch lekarzy. Ja chcę pieniądze. Oddział medyczny. Czy to jest coś nowego? Jakiś oddział medyczny? No nie. Zatrudnij przynajmniej dwóch lekarzy, psychologa. Ja pierdykam. Gdzie jest psycholog? Nie ma psychologa. Gdzie jest? Halo, gdzie halo? Tu. No także to na pewno będzie w kolejnym odcinku, już wszystko się ogarnie. No a w tym, moi drodzy, to chyba byłoby na tyle. Sobie zrobiliśmy dzisiaj troszkę pokoi, pokój socjalny dla pracowników, cele. Ja sobie jeszcze będę musiał ogarnąć, kurde, i zrobić do 15, żeby sobie dostać dotację w 20 tysięcy za ukończenie i 20 tysięcy za zaliczki. To musimy to zrobić. Muszę to, kurde, ogarnąć. Może by tutaj taką jeszcze jakąś jedną celę dorobić? Gdzieś tutaj tak na szybcioka. Zrobić to jakoś tak. Klonuj. Tylko tak. To niech to szybko zrobią. I będzie hajs. Będzie hajs, tylko oni tam muszą... Aha, dookoła chodzić. <laughs> Dobra. Bo wtedy sobie dostanę hajs za to. Będę mieć pieniądze i będę mógł sobie tutaj cały ten blok elegancko wypełnić. No, tutaj jeszcze poczekamy trochę. Dobra, już idą, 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 idą biurka. Idą, Boże, biurka. Łóżka i toalety. I łóżko. I mamy 20 koła. Dobra, zarąbiście. Więc teraz sobie to poza odcineczkiem fajnie tutaj zrobię. O. Dobra, tak. I tutaj jeszcze chyba dotąd muszę to zrobić. Tylko tutaj się coś nie zrobiło. Halo, dziura, dobra. To poza sobie to, poza odcinkiem to ogarnę. A to byłoby na tyle w tym odcinku. Do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.